Cześć, z tej strony dyziopianka dwanaście, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest kolejny odcinek z tego naszego, że tak to ujm- ujmę, ee, szukania naszych sprzętów i próbowania się dowiedzieć, o co chodzi. Dobra, dziadek.
Poczekaj.
Jaki dziadek ty kurwo?
O, ty nie będziesz, będziesz tak nie milcz.
Ej, tak nie będziesz mówić.
Masz mukę. W łeb.
Myślisz, że mnie boli?
Myślisz, że mi ci nie boli? No to zobaczymy teraz, jak dostaniesz kopa w łeb.
Dobra, komu sprzedałeś moje gospodarstwo?
Nie powiem.
Mów.
Powiedz, proszę cię, unikniesz sobie swoich
Moja sprawa.
Wolisz mówić, czy wolisz zginąć?
tych.
Nikomu nic nie sprzedawałem.
No to właśnie masz napisane.
Oddałeś w takim razie. Ale kto ci to zlecił?
Nie oddałem.
Kto mi ci...
Nikt mi nic nie zdradził, o co ci chodzi.
Dobra, weź się nim zajmij, bo po prostu, żeby coś zaczął zająć.
No to poczekaj, no to.
Ja zaraz przyjdę. Dobra, nie słyszę ich.
Poda, pożycz mi akumulator.
Nie, nie, nie. Ej, bo on zwieje, a nie jest przywiązany.
Poczekaj, wezmę sobie z bagażnika łom.
Możesz zacząć gadać? Bo zaraz po prostu będzie słabo z tobą.
Poczekaj, mam, bej, mam kij baseballowy. Odsuń się. Idź tam sobie porozmawiać z widzami.
No, więc widzowie, będziemy dzisiaj... Ee, będziemy dzisiaj się dowiadywać dalej.
E, chodź tu.
Mam nadzieję, że dzisiaj się dowiemy, gdzie, gdzie to jest. Po prostu to... Te nasze sprzęty.
Lekko mu wytłumaczyłem, co ma zrobić na rozmowę.
Mhm. Będzie...
Ja tu będę...
Co, komu dałeś tę gospodarkę?
Ale co miałem dać? Nawet ciebie nie znam.
Moją gospodarkę. Nie, nie znasz mnie? Ja ciebie znam.
Nie, nie jesteś, kurwa.
Gospodar... Gospodarka taka duża. Fendy, Ursusy, yy, John Deere.
Nic takiego nie ruszyłem.
Ruszyłeś.
Ja
U,
Nawet tak...
okradam starych dziadów z telewizji tylko.
u, ulica Brudnowska dziewiętnaście.
Nawet wie...
Nie kojarzysz?
Nie.
Nawet jak nie zrobiłeś tamtego, to i tak mamy dla ciebie dużo argumentów na policję, bo mamy wszystko nagrane i co mówiłeś. Jak okradałeś ludzi.
Nagrywacie tortury? Może jeszcze to wstawcie na YouTube'a.
A wiesz, że tak zrobimy? Odsuń się od niego, bo...
Prędzej was policja namierzy.
Mhm.
Mhm.
Zaraz to ty dostaniesz kulkę w łeb. Jak nie zaczniesz...
No to możesz mnie zastrzelić.
Jak nie ci powiesz, to co zrobisz?
No powiedz nam, proszę cię, bo mi się już...
Ale co mam ci powiedzieć nawet?
Powiesz mi, ko komu przepisałeś tą gospę i tyle. Ja ci dam spokój. Yy.
Nie znam imienia i nazwiska.
Zostawię cię, odjadę i tyle.
Znam tylko ksywkę, rozumiesz?
Zaraz wystrzelę jeden pocisk w górę.
To podaj mi ksywkę.
Hydraulik.
Mhm.
Podaj więcej informacji.
Gdzie mieszka? W jakiej, w, w jakiej wiosce mieszka?
Znam tylko to.
Cały hydrant.
No, dawaj.
Jaki hydrant?
No hydrant powiedziałeś, że się nazywa.
Żaden hydrant.
To jak?
Hydra.
A, hydraulik.
No właśnie.
Gdzie mieszka?
Gdzie mie...
Dwadzieścia wiesi dalej.
Wsi. Dobra, tyle mi
Wieś.
A jak się nazywa ta, jak się nazywa ta wieś?
wystarczy.
Nie wiem.
Jak się stąd wyjedzie, to ile?
No powiedz, powiedz do, dokładnie, bo nie będę objeżdżał dziesięciu wsi.
No ale nie wiem. Chyba cztery wsi.
Jaki ma samochód?
Cztery wsi dalej, dobra.
Dobra, jaki ma samochód?
Nie wiem. On jeździ różnymi codziennie.
Musisz...
Dobra.
No to jaki był jeden z nich?
To się zorientujemy tam.
Ostatnim jeździł Maybachem takim jak mój.
Przywiążę... Odsuń się.
Dobra, Dobra, poczekaj.
Yy, cyk, przywiązuję go do drzewa, cyk. Dobra.
Poczekaj, ja, ja zrobię tak, żeby nic nie pamiętał.
Ale ja jestem kurwa przywiązany.
Do, nie, poczekaj.
Dobra, ale nie, żeby nic nie...
Poczekaj. Zostaw go, zostaw go. On, yy, i tak jak...
Nie, bo on potem pójdzie na policję.
Nie wolno i tyle.
Nie, na policję on nie pójdzie, bo on ma też przewalone dużo.
Nie mam
Yy,
No to...
przewalone.
liczę, liczę na, na naszą współpracę, że będziesz nam pomagać, bo inaczej to, to, to będziesz miał przewalone.
Dobra, ja go przywiążę bardziej, jak się wydostanie coś.
Na razie.
Dobra, przywiązałem go łańcuchami. Na razie.
Dobra, jedziemy.
Żebyście mnie odwiązali, kurwa.
Zostaw go, niech sobie tam zostanie, wsiadaj.
Zawinąłem mu trochę kaski.
Wsiadaj. I ten.
Siadaj.
Eee, jedziemy na tą wie wieś. O, o kurde.
Dobra, no to stój się.
Dobra. Eee, więc widzimy się na tej wsi. Już jak będzie. Pojechaliśmy tam, gdzie ten gościu nam powiedział, że to jest tutaj. To jest tutaj blisko. Yy, to już nie jest na tym, na Dolnośląskich. Nie, bo my... Wrocław nie jest na Dolnośląskim chyba. No, no jakoś tak. Yy, no, ja tylko jesteśmy na tym drugim województwie już. Tam, gdzie jest Poznań i tak dalej. Yy, I jedziemy do tego. Jedziemy do tego gościa, co on nam powiedział. Do tego gościa, który zlecił to komornikowi. Nie wiem, czy to jest ten gościu, który próbował mi zaszkodzić. Czy to jest ten gościu, który... Po prostu kolejny pośrednik. Nie mam pojęcia, zaraz się dowiemy. Yy, a, sąsiada wysadziłem tam przy rynku i przy sklepie, bo on powiedział, że mu się nie chce iść gadać. Ja po niego pojadę, jak będziemy... Jak się dowiem czegoś.
Dał mi, mam w schowku, dał mi tutaj zabaweczkę, że tak to ujmę. I to jest gdzieś podobno przy granicy tutaj z tym miastem. Tylko nie wiem, gdzie to jest. Tutaj coś jest. Może to jest ten, ten dom. Pojedźmy, zapukajmy. Bo ja do tego gościa będę z nim grać w, w otwarte karty. Nie będę się okradać, nic. Chcę z nim porozmawiać po prostu. Czemu to zrobił? I tak dalej. Nie wiem, może to jest tu. Jak to jest tu? Dobra, pogadałem z sąsiadem, to jest chyba ten oszust właśnie. Bo oni mówią, że tu jakiś oszust mieszka. Wow. Dobra. Więc to jest chyba to, czyli dobrze podejrzewałem. No ale no taki luksusowy dom, no to nie dało się nie zauważyć przecież. Luksusowy dom, luksusowy płot, brama, samochody. Dobra, zaparkuję sobie tu. Tak lekko na trawie. A co mi tam? Dobra. Tu jest otwarte. Halo! Proszę otworzyć. Halo! Zamknięta ta brama. A nie, nie ma kłódki, to ja ją otworzę sobie. Trudno. Otwarta to otwarta. Halo! Zaraz wejdę mu tam do domu.
O ty kurwo.
Dzień... Dzień dobry.
No ale...
Dzień dobry. Zacznijmy od nowa. Dzień dobry. Dzień dobry. Kurde no. Widzowie, myślałem, że... Proszę otworzyć. Dzień dobry. Dzień dobry.
Co mi tu nachodzisz? Jakiś zero... No ale to zobacz.
Dobrze, yy... Kojarzy mnie pan? Bo powinien pan mnie kojarzyć.
Co to, co to za przychles jakiś? Ale... Wyjdź mi z, wyjdź mi z tego domu.
Pan wyłączy te pikanie, bo mnie te... Dobrze, to porozmawiajmy na dworze.
Wyjdziesz. Co mnie nachodzisz, ty jebany?
Yy... Pan mi okradł, yy, zlecił komornikowi, żeby oddać moje gospodarstwo. Czemu pan to zrobił? I gdzie są moje maszyny?
A. Ja tego nie zrobiłem, tylko do mnie zadzwonił kolega, że potrzebuje. Ten powiedział, że potrzebuje ziemi.
A kto jest tym kolegą?
Nie wiem, w sumie maszyny mi oddał, bo on potrzebował ziemi.
Ziemi czy zemsty? Mógł panu powiedzieć, że ziemi, a może dla mnie chciał zemsty.
Ziemi. A co? A kto była zemsta, to nie wiem. Yy, powiedział, że potrzebuje ziemi, no to zadzwoniłem do komornika, no i...
Mogę odzyskać maszynę?
A wiesz pan co, nie wiem, ja nie pamiętam, gdzie sam musisz poszukać. Nie wiem, gdzieś tu w okolicy.
Nie, no gdzie pan? Pan mi powie. Ma pan jakieś nieruchomości tutaj jeszcze? Coś?
No tartak mam, gdzieś tam w okolicach tartaku.
O, no to tartak. Dobra, panie. Y, dziękuję za, za ten. Y, za podpowiedź. Do zobaczenia. Kurde. Myślałem, że czegoś się dowiem. No dobra, ważne, że będę... Co mi wjeżdżasz?
Boże. To pojebana. Jak ci zaraz to zobaczy.
Jedziemy.
O ty, o ty, kurwa, jak ci zaraz celuję do ciebie.
O, a ja też.
Ta? No.
Do widzenia.
Co ty robisz?
Dobra, tu gdzieś jadę. Jadę prosto. Nie wiem, zobaczymy. Poszukajmy tartaku. Tartak musi być w lesie, więc... To jest szlak. Kurde, żeśmy się dowiedzieli ładnie. Myślałem, że będzie problem, ale... Czyli jakiś gościu, który po prostu ma full kasy i mu nie zależy na niczym. Ja myślę, że ten gościu, który chciał to, tą ziemię, tak mu powiedział. Oj, tutaj chyba nie można jechać. I tak mu powiedział, że chce ziemię, a wcale tak nie jest, tylko chciał zemsty, albo miał jakiś problem do mnie, bo... Bo ziemi tam jest dużo, a czemu akurat moją? Dobra, yy, źle pojechałem tam, to jedziemy w tą stronę. Hmm. Tartak. No i jakiś szlak jest. Dobra, cyk. O, tutaj się chyba nie zajedzie. Kurde, gdzie tu jechać na ten tartak? Może ja gdzieś źle pojechałem. Kurde, może fajnie by było, gdyby ktoś jechał, to bym mógł za nim pojechać, a ten zostawił tutaj tą furę. Dobra. Może tu trzeba pojechać. A, chyba tu. No to wygląda, jakby to była droga na tartak. A tutaj ktoś, Bartek chyba ściąga jakieś coś kupuje za pieniądze z konta. Bo tutaj mi scho- O, tak, trafiliśmy.
Dzień dobry, czego pan tu szuka?
Dzień dobry. Ja jestem od pana szefa.
Dzień dobry. Y, To pan tu zaparkuje i proszę zgasić tego poloneza, bo głośny jest. Porozmawiamy.
Na spokojnie. Ja jestem od pana szefa tutaj.
Witam. Witam.
Przyjechałem po moje maszyny.
Szuflo.
Szufla.
Jakie ma... A, no tu gdzieś były, gdzieś tam chyba.
Tam?
Tutaj. Nie, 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 w drugą stronę, w prawo.
Tu?
Tutaj, o tutaj, gdzieś w tamtą. Pan popatrzy na mnie.
Ale fajne drzewo. Wejdę sobie na nie.
Proszę pana, proszę zejść, bo pan sobie krzywdę zrobi. Zaraz pana wyproszę.
Aha. A kto to jest? A to nie Bartek? Ej, stój!
Pan, pan odejdzie, pan odejdzie, to są, to jest praca.
A to jest mój ten!
Tam, tam w stronę Polonez.
Mój brat! Halo!
Nie interesuje mnie to.
Ej, ty mnie widzisz?
Proszę nie skakać na pojazd.
Kurde, no.
Proszę pana, pokażę panu, gdzie są te dwie maszyny. Ej, proszę pana. W tamte strony.
Dwie? A nie sześć?
Dwie. W tamte strony. O, gdzieś tam za... Dawid...
O, jest! O kurde, FENDT! O kurde! Wow. To mój FENDT! D W R F R to jest mój FENDT! O kurde. Tak, to jest on. O, B M K! I tak, moja rejestracja, którą założyłem jeden dzień przed tym i chciałem wam ją pokazać, ale... O kurde! A to jest jaki FENDT? A to jest osiem dwa osiem. A ten drugi to gdzie jest? A. Kurde, ważne, że jest choć... O, i są moje ksenony, które zmieniłem. Ta B M K jeszcze jest bez folii. Bez, no, bez matu. Wow, jak to jedzie. Jak ja tęskniłem za tym samochodem. Kurde, a tu Bartek siedzi. Nie wiem, on, że on mnie... Ej, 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 ej!
Co pan robi? Proszę mi z tym, tym gruzem stąd wyjechać, bo zaraz pana wyproszę.
Nie! P-, ja jeżdżę sobie tutaj po terenie yy, mojego.
Zaraz pana wyproszę razem z tym gruzem.
To to ja zadzwonię po pana szefa.
To se pan...
I pan będzie miał przewalone.
To se pan dzwoni. Przeszkadzasz mojemu, tutaj mojemu koledze w pracy. On tu jeździ.
A ja bym chciał z nim porozmawiać. No to jest Bartek.
To jak on będzie miał na to ochotę? A jaki Bartek?
Dobrze, to pan mu powie.
A to nie ten, on pracuje.
A. Szkoda gadać. Nie wiem, Bartek mnie widzi, ma wywalone, nie, nie wyjdzie się przywitać. Taki właśnie to jest brat, widzicie? Widział mnie, bo stanąłem na kole.
Szefie!
O, słyszę go.
Co?
Bo to kurwa zjebana ta maszyna.
No, że się kupi nowy.
Uuu. Nie no, FENDT jedzie tak jak zawsze jechał.
Zadzwonimy po in...
Ja nie mogę. O kurde, zgasł. Ja go nie zgasiłem.
Proszę mi stąd wyjechać.
Pan się mi tutaj nie, nie będzie...
To jest tartak. Proszę, tam ma pan wyjazd, proszę.
Dobrze, ja wyjadę, ja czekam na lawetę. Zaraz przyjedzie mój przyjaciel.
Proszę zaparkować.
Bo on wynajął tam lawetę. Co to są za koła? A to są te Micheliny, które założyłem.
Dobra. Ja muszę y, lecieć, ja tu zaraz... Y, po...
No widzi mnie teraz na stówę. Kurde, no ten Bartek po prostu widzi mnie, a nie... A tam. Stanę mu na przeciw po prostu tego. I mnie nie widzi? Czekajcie, otworzę mu te drzwi. Halo, ej!
Co?
Cześć!
Co?
Nie zapytasz się mnie, co ty tu robisz, tylko co?
Pracuję. Zostaw mnie w spokoju.
Ja... Od, zobacz, co tu jest. FENDT i B M K.
A no to złomy.
No, złomy. A, wiesz, spadaj po prostu. Wow.
No w sensie, no ten FENDT to pewnie nawet nie odpala.
Odpala i jechał.
To sprawdź, czy odpala.
No odpala, patrz. Czekaj. Zaraz odpali, patrz, patrz, patrz.
No i nie odpala.
O!
No i zaraz ci zgaśnie, jak pojedziesz.
No to się naprawi go, ale ważne, że mamy Fendta.
<laughs> Części są do niego drogie.
Wiesz co, spadaj po prostu, w tartaku będzie pracować.
No co no, no co no, zarabiam.
A to co ty podjechałeś tutaj do tego tartaku, po prostu yy, oszukałeś mnie i pojechałeś do tartaku.
Próbuję się dorobić.
Halo?
Halo?
No przyjedź na tartak.
A, a potrzebujesz lawety, bo mogą...
Potrzebuję. Już się umawialiśmy z lawetą.
Dobra, to zaraz będę... La... Dobra, zaraz będę za...
No taką dużą, bo ja chcę załadować ten, trzy samochody.
A, to, no to dobra, będę zaraz.
Mhm, to czekam.
Dobra, ty to ja pierdolę już tą robotę, dostałem zapłatę, to wyjebane.
Podjechać.
O, w końcu się po prostu
Ej, zdejmę kurtkę.
się obudził.
Idę się przebrać.
Już się po prostu... Myślałem, że z Bartkiem jest coś nie tak, ale już wrócił do normy na szczęście. Nie no, jaki jest ładny ten FENDT. Ja nie mogę. Kurde, jak ja za nim, za nim tęskniłem.
No co?
O, tęskniłem za Fendtem, wiesz?
No ja nie.
Czemu?
Co ty taki nie w sosie dzisiaj? Wypłaty nie dostałeś?
Nie, dostałem.
Czy zjebkę dostałeś?
Ale ten... Yy, po co ci ten FENDT, skoro nie mamy nawet maszyn pod niego?
Wiesz, nie mamy maszyn, ale możemy mieć.
Ja bym go opchnął jak już.
Nie, ja chcę go zostawić. To jest dla mnie war- wartość sentymentalna. On mi się tak podoba. Ale ciekawe, co z naszymi...
Kupiłeś go za... Ale ty od nikogo go nie dostałeś, to to nie jest wartość sentymentalna. Kupiłeś go na...
Dla mnie jest war- wartość sentymentalna, bo kochałem tego Fendta. Chociaż długo nim nie jeździłem, ale i tak go lubiłem. To jest też to jest dopiero wa- wartość sentymentalna. Tutaj to nie ma co mówić nawet.
Znaczy ja wiem, ten ząb tyle był wyklepany już.
Go. Ale dla mnie i tak ten, ta B M K, w ogóle zobacz, te, zostały te rejestracje, które zakładaliśmy, pamiętasz? Te same zera.
Przecież to są... To ty też po prostu ten przerejestrował.
No to mówię, że zostały, nikt... Ty, no silnik się cały czas trzyma, ja nie mogę.
Ja jestem ciekawy, czemu to w ogóle ten nie zgniło tam w tym lesie.
Daj, ja ci to zgaszę. Bo to nie stoi tutaj długo. Z tego co wiem. Jakiś gościu miał to mi wziąć, ale postawili to w lesie. Nie no, piękna ta B M K jest. Piękny samochód.
W ogóle zrobiłem ci na tutaj na przyciski, że możesz sobie ten obniżać w górę, w dół zawieszenie, koła kurde ruszać.
O! A ty to zrobiłeś kiedy?
No kiedyś tam ci robiłem.
A, bo ty to robiłeś przed ukradnięciem.
Tylko ci nie mówiłem.
Ale na glebie siedzi teraz. Uuu. O kurde, ale fajnie.
Jeszcze bardziej.
A weź tak zrób tak, jak ona normalnie jeździła.
Offroadowy.
Trochę wyżej. O, może... O, tak może być, no. Dobra. Czekamy na niego, on zaraz powinien być.
I zgasł.
Da, zostaw ją. Ona potrzebuje odpoczynku, zostaw ją. Odejdź. Odejdź, no.
Już miała odpoczynek.
Daj mi ten samochód.
Przejąć po, przejąć po nim ten, to B M K. On się teraz do Fenda przyczepił. Gdzie mamy się ustawić na miniaturkę?
Ja tylko Fenda robię zdjęcie.
A. Co, B M K gorsza? O, przyjechał.
Tak.
Czym on przy... A, myślałem, że jakimś gównem. Cześć!
Cześć.
Skąd ty to masz?
Wypożyczyłem od ko- Poczekaj, szyby otworzę.
Chodź nam pomożesz, zgaś to i wjedziemy.
Czekaj, o, o, czekaj, dobra, musi się przewietrzyć tu, bo śmierdzi. Dobra, dawaj tego. Dawaj tą srebrną bestię.
Najpierw Fenda, najpierw Fenda, najpierw Fenda.
Czekaj, robię zdjęcie na
Ja zajadę tą niebieską bestią.
Zobacz jaka...
E, tą srebrną bestią.
Ale zobacz jaka ładna ta, ta srebrna bestia, co?
No. A ile ona tu stała?
Tylko ona ma tam... Nie wiem. Ona ma tam takie guziki na ten. Na...
Ty, elektryka się zepsuła, będzie trzeba naprawić.
To będziesz miał robotę.
Hmm.
Znaczy, wiesz, w trójkę sobie to zrobimy.
A wy se weźcie polone, wy, weźcie sobie jedno auto, bo przecież musicie jakoś wrócić, nie wrócimy z Kanią wszyscy.
To wsiądziemy sobie na lawecie do auta.
Ja mogę leżeć u góry. A ja u góry będę leżeć. Sobie w kabinie.
A, no w sumie sobie jest łóżko i jest fotel.
Daj, ja wjadę tym.
Hmm.
Albo w sumie dobra, bo niech ona będzie w środku, bo... Jak się... Wieź tam sobie ta ten.
Nie,
Wiesz o co chodzi? Wieź tam wyżej. O, dobrze, no.
weź ty tym wiecie, ja wjadę polonezem.
O, dobra. A poczekaj, bo ona ma tutaj hydraulikę.
Ja się boję.
O, patrz.
Czekaj, to może ja wi-, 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 wiedź po bęką.
Nie? Nie, ja wjadę już.
O, dobra.
Dobra.
Jest wysoko, jest wysoko.
Jak wjedziemy, to opuszczę ją, żeby się nie ten...
Okej.
Jak się wietrzy, ten fend otworzy u góry ten.
Wow. Dotknąłem go.
Polonez się nie zmieści.
Nie zmieści się?
Zapinam pasy tu na tym fendzie już.
Już. Okej.
Nie, zmieści się, jak go upchniemy. Zmieści się na spokojnie. Wow.
Ale B M A na glebie siedzi teraz, jak ją zapiąłem.
Okej, y, nie mogę za daleko podjechać, bo w B M wjadę.
Dobra, ja już.
Czekaj.
Ale ten Poldek malutki, ten taki B M.
Czekaj, czekaj. Trochę do tyłu, centymetr. Do tyłu. Jeszcze? Jeszcze? Jeszcze, jeszcze. Bo trochę w B M K żeś dotknął. Dobra. No stój.
No to niech tak stoi, dobra, gaszę go. Czekaj, dobra, wsiadam do lawety. Trzymaj do ciężarówki.
I spróbuj to zamknąć. Pozapinałeś pasy?
No, klik, no, poczekaj, muszę otwierać, bo to jest hydrauliczne.
To pozapinamy.
I co, my mamy tym na Zdziechów jechać? O, i ładnie się zamknęło.
No tak.
To poczekaj, to...
Dobra, to ja wsiadam tu do kabiny.
Okej.
Albo do Fenda wsiadam.
Aha, no to... Aha.
Wygodniej będzie.
Poczekaj, ja może wsiadę do B M-ki.
Dobra, jedziemy?
Do Polka wsiadaj.
O, ja sobie do... Nie, w B M C wygodniejsze fotele. No dawaj, jedź, zobaczmy, jak tu wyjedziesz.
No zawracam.
Wow.
A skąd ty wiedziałeś, że tutaj to jest?
No bo dzwoniłem do niego.
Ja?
No, skąd wiedziałeś, że tutaj to jest?
Ja wiedziałem, dlatego że rozmawialiśmy z gościem, który to wszystko zrobił. Znaczy, yy, to było tak, że ten gościu, yy, on tego nie zrobił, tylko zlecił tego komornika, bo jego kolega yy, go poprosił, tego gościa.
A co tu stoi? Tylko musimy ominąć, bo tu coś stoi, jakaś ciężarówka na środku.
Już w końcu my wiemy, kogo to sprawka?
Co?
To my wiemy, kogo to sprawka?
No właśnie nie wiemy.
Bo ja coś podejrzewam jedną.
Czekaj, ja może przysta-, a co? No, co mówisz?
Ja coś podejrzewam jedną, podejrzewam jedną osobę, bo coś bardzo dawno się do nas nie odzywa.
No. Kto?
Wujo.
Znaczy ja myślę, że wujo by tego nie zrobił. I tam na rondo zaraz w prawo.
Ja myślę, że jest dobrze.
W- wiesz gdzie jechać, czy się zamieniamy? Ej. Halo?
Halo?
A propos wuja!
Ja z Ameryki dzwonię. Halo, z Ameryki dzwonię.
O kurde. Wuja.
Oho.
Halo?
Halo. Jak tam się miewacie sytuację?
My ledwo wiążemy koniec z końcem.
Jak na woli? Jakim cudem? Przecież mieliście te Fendy, B M-ki.
Zabrali, ktoś tam wszystko ukradł. Nie wiem, nie wiemy kogo to jest sprawka właśnie jeszcze.
Jakim cudem? Jak byście się donieśli?
Ale odzyskaliśmy Fenda.
Mam przyjechać na tą wolę?
Nie, bo my mieszkamy u dziadka. Pamiętasz, gdzie dziadek mieszkał? Na Zdziechowie?
A, no pamiętam, pamiętam.
No to my tam mieszkamy teraz.
A czemu? Przecież no, wiadomo.
No bo dziadek da, da mi się zlitował i on poszedł do domu starców i nam oddał swój dom i gospodarkę.
Ale przy jakim cudem wy mieszkacie na Zdziechowie, a nie na Woli? Jak was okradli?
Wiesz co, to nie jest rozmowa na telefon chyba.
Aha.
No. Ja, ja ten... Bardzo bym chciał, żebyś przyjechał.
Okej.
Porozmawiajmy.
No przylecę tym moim samolotem.
Je, je, jedź, jedź, jedź. A, bo on staje na...
A nie musimy zawrócić tutaj. A, ej, to musimy zawrócić.
Nie, tutaj na poboczu stanie, bo to, to nam się jedzie prosto, tylko ja chcę ten, bo gadam przez telefon.
Dobra, to zaparkuj. A, właśnie, dobra, zaparkuj.
Dobra, y, halo? Słychać mnie?
Halo, halo.
No, my mamy w ogóle takiego kolegę, który ma bardzo podobny głos do ciebie.
Aha.
I... ale ten... Mm, przyjedź do nas, spotkajmy się, porozmawiajmy, bo ja nie chcę od ciebie pomocy finansowej na pewno.
Yy...
Nie no, jakiś prezent przywiózł.
Nie przywoź nic, ja nie chcę. Yy... Ten. Yy, mamy teraz... Yy, właśnie pojechaliśmy. Udało nam się dowiedzieć, co się stało. Znaczy, udało nam się odzyskać Fenda i B M K. Fenda osiem dwa osiem i B M K.
Hmm.
Yy, mamy też Poloneza, mamy Ursusy, mamy dwa Polonezy w sumie. No.
Mhm.
Więc... No, spotkamy się.
Dobra, no to ja tam przylecę.
Dobra, na razie.
Na razie.
Co, nie chcę odpalić?
No, sąsiad, jest problem, bo się skanie zepsuło.
Czekaj, ja mu da, da, plakiem psikniemy i pojedzie.
No to psiknij, psiknij.
Dobra, a widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Trochę dzisiaj długi odcinek, no ale dużo się podziało. Wiemy, mamy B M K, mamy Fenda, więc bardzo dobrze się składa. Więc trzymajcie się, no i cześć.